Piękna, z charakterem i do tego bogatym wnętrzem. To ona, płyta główna Asusa z dopiskiem Extreme. Testując premierowe Ryzeny na płycie Asusa z dopiskiem Hero, myślałem, że sufit cenowy tych płyt został już osiągnięty. Ale Mobas, który trzymam w ręku, wyprowadził mnie całkowicie z tego założenia. Zapraszam Was na test płyty głównej z chipsetem X670 za blisko
Dawaj, mordeczko, dawaj.
6000 zł. Ile? Tyle, ile Ryzen 7950X z dodatkiem 7600X. Zgodnie z zaleceniami UOKiK informuję, iż recenzja powstała na zlecenie firmy Asus, za co przyjąłem gratyfikację w formie płyty głównej. Firma nie miała żadnego wpływu na opinię wydaną przeze mnie o testowanym produkcie. Opis budowy tej płyty głównej powinienem zacząć od tego, ile ona w ogóle waży, ale z racji tego, że nie mam wagi u siebie w domu, to porównam ją tak kolokwialnie mówiąc do tego, że ciężko ją utrzymać w jednej ręce przez dłuższą chwilę. Z cegła, a nie płyta główna. To nic dziwnego, w końcu to rozwiązanie EATX-owe wymagające posiadania odpowiednio dużej skrzynki. Płyta jest mocno zabudowana i tylko w niektórych miejscach można przyjrzeć się jej PCB. Duży obszar zajmują dwa wyświetlacze Anim Matrix LED, chłodzenie sekcji zasilania czy części chipsetu i nośników M2. Od góry metalową obudową zostały pokryte złącza SATA, USB czy ATX 24 pin. Płyta jest piękna, ale to piękno tworzą komponenty. Zacznijmy standardowo od sekcji, która jak zwykle w topce jest na maksa dopakowana. 22 fazy o szumnej nazwie Gargantuan zgrupowane są w parach bez dublerów, a każda z nich szczyci się 110-amperową charakterystyką. Chłodzenie VRM jest w pełni pasywne, tworzy je para dwóch radiatorów połączonych ciepłowodem. Skoro jesteśmy w tym temacie, to warto wspomnieć, iż zarówno chipset, jak i nośniki M2 są chłodzone osobnymi odpromiennikami. To zabrzmi jak banał, ale Extreme podchodzi w sposób ekstremalny do tematu montażu nośników M2 na PCB płyty głównej. Słuchajcie, standardowo zmieścimy tutaj dwa dyski generacji numer 5, natomiast możemy rozszerzyć ich liczbę poprzez dwa takie cacuszka. Po pierwsze kartę rozszerzeń Gen Z i tutaj zamontujemy jeden nośnik generacji 4 i drugi nośnik generacji numer 5. Z kolei mamy jeszcze coś takiego, jeszcze większą kartę rozszerzeń, chłodzoną masywnym radiatorem. Ona waży, no bo ja wiem, blisko pół kilograma. I tutaj zmieścimy pojedynczy nośnik Gen 5. Także oferta wygląda naprawdę bardzo bogato, szczególnie w kontekście nowej generacji nośników danych. Tutaj nie zabraknie tych podłączeń z pewnością.
Przenosimy się teraz na tył, ależ tu jest bogato. Nigdy jeszcze nie widziałem tylu podłączeń USB typu C na tylnej ściance płyty. Łączna ich liczba to 4. Dwa z nich występują tu w standardzie 40-gigabitowym, trzeci 20, a czwarty 10. Poza tym 8 portów USB 3.2 generacji 2 w typie A, są i anteny Wi-Fi dla standardu 6E, przyciski do resetowania ustawień BIOSu, jego aktualizacji, a także dwa podłączenia Ethernet, w tym to w standardzie 10G, obsługiwane przez kontroler Marvella. Na próżno jednak szukać jakiegokolwiek HDMI czy DisplayPortu, co dla niektórych osób może być problematyczne. Liczba oferowanych złącz i przycisków na laminacie jest absolutnie szalona. Wyróżnić można tu 8 czteropinowych złącz PWM-DC dla wentylatorów, w tym dwa skierowane do obsługi pompek. Osoby składające custom loopy skorzystają z pewnością z dostępnych na płycie czujników monitorujących temperaturę cieczy, jak i jej przepływ. Gdyby tego było mało, Asus dorzuca jeszcze kontroler ROG dla wentylatorów z możliwością podpięcia kolejnych 6 śmigieł ARGB. O wszystkich przyciskach, przełącznikach, suwakach na płycie Extreme można byłoby napisać niemały elaborat. Tak naprawdę większość z nich to tak zwany toolkit dla overclockerów. I przyznam, że jest on niesamowicie bogaty. Punkty pomiaru napięć. Dr Debug przeniesiony tak naprawdę na wyświetlacz pomiędzy procesor a pierwszy port PCI Express. Są nawet przyciski do zmiany zegarów BCLK i to wszystko na laminacie Extrema. Na koniec opisu pozostaje wspomnieć o najlepszym na ten moment zintegrowanym systemie audio w postaci ALC 4082, wyposażonym dodatkowo w przetwornik cyfrowo-analogowy ES9218. UEFI Asusa jest takie, jakie było w płytach X570, czytelne i bogate w opcje, ale jednak nie bez wad. Zwrócę tu uwagę na głęboko ukrytą pozycję synchronizacji UCLK z MCLK i to może dziwić, bo w Hero była ona dostępna na samym wierzchu. Na plus oceniam łatwy dostęp do oddzielnego zarządzania dwoma CCX-ami czy wyszczególnienie funkcji Dynamic OC Switcher, o której będę mówił nieco później. Dla osób szukających łatwych sposobów na podkręcanie pamięci Asus przygotował gotowe presety. Zarządzanie LLC odbywa się w aż 8 poziomach, a liczba z pozycjami napięć zawiera wszystko, czego potrzeba do kompleksowej obsługi Ryzenów 7000. Świeży BIOS, w tym najnowsza AGESA w połączeniu z najdroższą płytą w zestawieniu wcale nie oznacza gwarantowanego pierwszego miejsca na wykresach. Extreme nieznacznie, ale jednak ulega w testach Hero. W gamingu za to jest ciut lepiej, ciut, bo mówimy o zmianie w granicach 2% na korzyść testowanej płyty. Czas na pierwsze konkrety. Jak wiecie, już przy teście Taichi zasygnalizowałem, że platforma AM5, w tym Ryzen 7000, mają spore ograniczenia w kontekście podkręcania pamięci. W większości przypadków jesteśmy zablokowani na zegarze 6200 MHz, czasem 6400 dla pełnej synchronizacji pomiędzy MCLK a UCLK.
I dlatego też ja w swoich testach stosuję nastawy 6000 CL 30, 36, 36. To są nastawy autorskie, pod którymi sprawdzam stabilność całego systemu i ta płyta zdała to celująco, podobnie jak inne Mobasy, czy to Hero, czy też Taichi. Tutaj nie ma żadnych odstępstw od norm. Natomiast zwracam uwagę, że niekiedy płyta z automatu nie jest w stanie zapewnić pełnej synchronizacji pomiędzy tymi dwoma kontrolerami. Także warto na to spojrzeć, a sama opcja, jak już wiecie, jest trochę ukryta. Miałem nadzieję, że uda mi się uzyskać bardzo fajne rezultaty na gotowych presetach, bo takie udostępnia płyta Extreme Asusa. Tyle, że żadne ustawienie, czy to 6200, czy 6400, nie zapewniło mi stabilności. Po kilku minutach otrzymywałem kod błędu i niestety, ale nici z tej użyteczności zarówno ustawień tych wyższych, jak i niższych na Extreme dla konkretnego typu pamięci. Kolejna rzecz do sprawdzenia, sekcja zasilania. Tylko co tu sprawdzać? Przy 220-watowym poborze ta sekcja nawet nie zostanie obciążona w 50%. Świadczy też o tym temperatura MOSFET na szokująco niskim poziomie 43 stopni Celsjusza. Liczyłem, że Extreme w materii OC dostarczy mi ekstremalnych wrażeń, a tu małe zdziwienie. Płyta przy napięciu 1,25 V i domyślnej nastawie LLC ma sporego V-dropa, nawet w skali 0,06 V, co w istocie nie pozwala jej utrzymać stabilnego zegara 5350 MHz. Nie jest to jednak nic złego. Extreme trafia do świadomych użytkowników, którzy doskonale zdają sobie sprawę z wachlarza jej opcji, w tym konfiguracji. Muszę przyznać, że Ryzeny, jak i płyty do nich mają wręcz niewiarygodną liczbę możliwości konfiguracji napięć, jak i zegarów. Znacie zapewne Precision Boost Overdrive. Niektórym o uszy obiła się nazwa Curve Optimizer, a jeszcze do tego dodajmy OC Switcher, który jest dostępny na płycie Asusa. W swojej istocie polega on na przełączaniu się pomiędzy domyślnymi zegarami, a tymi przetaktowanymi po przekroczeniu danego obciążenia. A w połączeniu z PBO daje on naprawdę bardzo fajne rezultaty. No to się trochę pobawiłem. Na początku ustawiłem odrębne zegary dla dwóch CCX-ów, następnie włączyłem limit prądowy i rozszerzyłem działanie przełącznika o tryb PBO w zakresie temperatur, tak by procesor trzymał się maksymalnego limitu 90 stopni Celsjusza. Dało to naprawdę fajne rezultaty. Procesor utrzymał stabilność na podkręconych zegarach przy napięciu wynoszącym zaledwie 1,17 V, co przełożyło się na temperaturę 87 stopni Celsjusza. Niższe napięcia przed, jak i po OC na płycie Extreme mogłyby wskazywać, że i pobór energii będzie nieco niższy od pozostałych płyt. Guzik prawda. Wskazania testowanego MOBO są wyższe niż w Hero. Prawdziwym problemem jest za to odczyt w spoczynku, którego rozwiązania będę szukał w centrali Asusa, bo faktycznie coś jest z tym grubo nie tak.
Nie ukrywajmy tego, mamy do czynienia z cacuszkiem drogim dla określonej grupy odbiorców. Pytanie tylko, czy ta określona grupa odbiorców jest tak duża jak dla platformy Intela. No bo jednak możliwości konfiguracji, optymalizacji pamięci operacyjnej dla Ryzenów 7000 są nieco mniejsze niż na platformie z 13. generacją procesorów Intela. Poza tym samo przetaktowanie procesora jest zupełnie inne. W przypadku AMD będziemy działać z PBO, z krzywymi również w zakresie działania Dynamic OC Switchera. Także tych możliwości konfiguracji jest dużo, ale z nastawieniem na silne działanie jednego wątku bądź przełączanie się na tą wydajność wielu wątków. Możemy się tym bawić, natomiast w kwestii takiego tradycyjnego OC nie zdziałamy wiele, bo zablokują nas temperatury. Ewentualnie będziemy musieli szlifować IHS, wymieniać jego czapkę, bądź posiłkować się na przykład undervoltingiem w połączeniu właśnie z działaniem tych różnych trybów optymalizacyjnych, które dostarcza nam nie tylko Asus, ale także AMD. Ale o tym mówiłem więcej w stosownym materiale na kanale TechLipton. Idę dalej z tematem. Słuchajcie, Extreme jest płytą, która oferuje naprawdę bardzo dużo, ale wiemy o tym od kilkunastu lat i tak naprawdę z każdym kolejnym rokiem ta liczba funkcji, liczba dodatków rośnie. Oprócz tej masy gadżetów, które znajdziemy w opakowaniu, są również takie cacuszka, czyli specjalne karty rozszerzeń dla nośników M2. Jeśli chodzi w ogóle o stronę M2, to w Extreme mamy tutaj złoty wybór. Tych możliwości jest naprawdę mnogo, szczególnie w odniesieniu do dysków PCI Express piątej generacji. Przełączniki, przyciski, suwaki, wyświetlacze. To wszystko znajdziemy na Extreme, za to płacimy bardzo wysoką cenę. No ale jak mówiłem już na samym początku podsumowania, to nie jest płyta dla zwykłych śmiertelników, to jest płyta dla określonej grupy odbiorców, którzy na pewno docenią pracę tej płyty i przede wszystkim możliwości, która daje ona pod względem konfiguracji procesora pamięci operacyjnej, jak i w ogóle prezentacji tej płyty w obudowie komputera, bo z pewnością także pod tym kątem będą patrzyły osoby wybierające tego Mobasa. Nie jest to jednak płyta bez wad, o czym także mówiłem w trakcie trwania materiału. Zwracam uwagę cały czas na takie problemy dziecięce platformy AM5. Spotkałem się wielokrotnie z problemem czy z kodem błędu C5, który jednak ciężko gdzieś wyleczyć z codziennego działania z płytami głównymi na chipsecie X670E. Jest to w sumie już trzecia płyta, z którą mam tego typu problemy. Komputer działa sobie dobrze, wyłączacie go, po czym okazuje się, że on nie startuje i zatrzymuje się na testowaniu pamięci. Tak to mniej więcej wygląda na platformie AM5, więc to jest wszystko jeszcze do poprawki, ale zdaję sobie sprawę, że oczywiście te płyty są nowe, wymagają jeszcze kilku poprawek w BIOSach, jak na przykład w BIOSie czy w UEFI Asusa. Extreme nie udostępnia Wam łatwego dostępu do synchronizacji UCLK z MCLK, gdzieś to jest zakopane, trzeba tego szukać. Tak to też nie powinno wyglądać, na Hero to wyglądało dużo lepiej.
Moi kochani, no pod innymi względami jest to kombajn i ciężko tak naprawdę tutaj mówić o wadach tej płyty głównej, no bo w cenie 6000 zł za płytę główną, no powinniśmy otrzymać super działającego Mobasa. No i tak w większości przypadków jest. A myślę, że te błędy, o których mówiłem, raczej tyczą się samego AMD, a niekoniecznie producentów, takich jak właśnie Asus. No ale pożyjemy, zobaczymy. Nie chcę dzielić skóry na niedźwiedziu. Trzymajcie się, mówi Lipton i papa.